O siema! Boże, dawno się nie widzieliśmy, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Olchuś. Moi drodzy, ja się nie zmieniłem, znaczy wiecie, zapuszczam włoski, żebyśmy sobie stare czasy powspominali. Mam bluzeczkę taką jak zawsze, tylko że trochę tam troszkę z dziurkami, bo kicek mi ją pogryzł. No i maska, no wiadomo, maska to jak zwykle rozwalona, wiadomo przez kogo, potem się z nim policzę. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale promującym sezon drugi w Polsce. Jak to zawsze mawiałem na odcinkach, którego dawno już nie było, w ogóle żadnego, zapraszam do oglądania. Moi drodzy, powiem wam tak, wzruszyłem się, dawno vloga nie było, ale mniejsza, tak wyglądam, ja się nie zmieniłem, nie opuściłem was, moi drodzy. Jak wiecie, mój brachol, czyli Tamenda Konrad, rozpoczął serię promującą sezonu drugiego w Polsce z dubbingiem polskim, jak zwał, tak zwał, wiecie o co chodzi. Dlatego ja dzisiaj, tak, bo wy jesteście moimi widzami, to jest mój kanał, nie wiem czemu on w ogóle to rozpoczął, mniejsza. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym was zaprosić na polską premierę odcinka pod tytułem Miś Goryczek. Odcinek przepełniony miłością i pierwszego, można rzec poważnego, zbliżenia dwojga bohaterów. Balu Chloe, wolny taniec i walka pomiędzy Biedronką a Czarnym Kotem. Także moi drodzy, dzisiaj o godzinie 18 dla spóźnialskich o 20:50 będziecie mogli zobaczyć odcinek, w którym no, Adrien przytula się z Marinette. Na Disney Channel Polska. Moi drodzy, nic was nie zbawi, żebyście sobie usiedli przed telewizorem 20 parę minut i obejrzeli z polskim dubbingiem. Pamiętajcie, że oglądając na Disney Channel te odcinki premierowo wspieracie twórców, więc fajnie by było, jeśli byście je obejrzeli w tym czasie, kiedy ja również będę oglądał. Ja pewnie zobaczę i o 18, i o 20:50, tak mi się zdaje, chyba że zapomnę. O, ale by było. W każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że nie zapomnijcie, że będziecie mieć czas, a na pewno będziecie mieć czas. Olejcie szkołę, olejcie wszystko, usiądźcie przed telewizorami i obejrzyjcie premierowy odcinek Misia Goryczka. Teraz odcinki będą pojawiać się z kamerką. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jeśli tak, to możecie zostawić tam komentarz czy coś takiego. No. Dziękuję bardzo serdecznie. Ja się z wami żegnam, ale spokojnie, bo ktoś wam ma coś jeszcze do powiedzenia. Dziękuję bardzo. Bye bye.
Kocie!
Tak, my lady?
No bo wiesz, my tak sobie siedzimy tutaj i tak troszkę fajnie jest i w ogóle, ale już wcześniej chciałam ci to powiedzieć.
Tak, Biedronsiu, zamieniam się w słuch, chyba wiem, o co ci chodzi.
No nie wiedziałam jak, to takie żenujące, ale no nie mogę po prostu tego dłużej ukrywać, no po prostu nie wytrzymam. Bo ja mam takie pytanie.
Wyduś to siebie, Biedronko.
Ech, czy ty się spierdziałeś? To po prostu strasznie cuchnie, to po prostu masakra, zapach, jak nie powiem co, zgnilizna zdechła ryba. Im dłużej mówię, to tym poprawy wymioty mi bierze, kocie, coś ty jadł, halo. Ej, czemu ty się odzywasz? Nie ignoruj mnie, kocie, powiedz prawdę! Ej, gdzie ty idziesz? Nie zostawiaj mnie z tym smrodem, kocie!
I tak właśnie, moi drodzy, wyglądał dzień czarnego kota z Biedronką na świeżym, podkreślając świeżym powietrzu. Jak widzieliście, czarny kot zażenowany zachowaniem Biedronki nawet nie wiedział, że jego lady mu takie coś wygarnie. Poszedł. Poszedł do domu, by obejrzeć nowy odcinek na Disney Channel. Pamiętajcie, hashtag bądź jak czarny kot, tylko pamiętajcie, żebyście nie pierdzieli i obejrzyjcie dzisiejszy odcinek o 18:00 i 20:50 na Disney Channel. Liczę na was. Bye bye.